Laki, chcąc wybrać się na randkę z Franią, udaje się do fryzjera. Tam doświadcza sytuacji, w której dzieje się coś, czego sam Lakuś się nie spodziewał. Widząc swojego tatę, ucieka przed nim. A co się wydarzy dalej? Obejrzyj odcinek do końca. Nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Oho! Kelner już przyniósł dla nas jedzonko. Proszę, Franiu, pyszne, smaczniutkie marchewki.
Marchewki w McDonaldzie? Ja to jakiegoś burgera chciałam zjeść. Muszę uzupełnić tutaj braki w tłuszczach.
Nie, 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 nie. Nie, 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 Franiu, będziemy teraz jeść zdrowo. Ja będę ci e, owoce, warzywa. E, słuchaj, ogólnie jesteśmy umówieni dziś wieczór. I...
Tak, tak jesteśmy, tak jesteśmy, jesteśmy.
I w restauracji?
Dobra, ja...
Na res- w restauracji się widzimy, dobrze?
Słuchaj.
Ja idę się ogarnąć.
Dobra, słuchaj, ob... No, obciąłbyś się trochę, bo taki cały zarośnięty jesteś, dawno fryzjera już nie byłeś. Brodę byś ogolił i w ogóle.
Dobra, w takim razie ja się przejdę e, specjalnie do, e, do fryzjera. Okej, słuchajcie, jestem umówiony z Franią na randkę!
Dobra.
Wow! Hmm, skąd Frania wiedziała, że jestem zarośnięty, jak ja mam czapkę na głowie? Hmm, no nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, ale tutaj po, po blisko e, wybudowali właśnie e, fryzjera. Jest fryzjer obok siłowni. Hmm, jeśli chcecie, żebym obciął się i zmienił swoją fryzurę, już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wtedy wybiorę jakąś ciekawą i fajną fryzurę. Mhm, dobra, wchodzimy tutaj do centrum handlowego. E, wchodzimy tutaj. Aha, salon fryzjerski. E, zakaz wstępu.
O.
Trole, orki, goryle. Hm, no dobrze, w takim razie. E, dzień dobry, witam, witam, chciałbym się obstrzyc.
E, no witam, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
A mm, wie pan co, na dzisiaj, dzisiaj już będzie ciężko. Ja mam dużo klientek za chwilę. E, no chyba, że chciałby pan skorzystać z usług mojego nowego stażysty. Chłopak już daje radę.
No, a, ale, ale czy...
Tak, tak, ja obetnę, ja jestem najlepszy, złote ręce, złote nożyczki i obcinam najlepiej tutaj w tym mieście.
Czy pan na pewno za niego odpowiada? Jak mi on zepsuje fryzurę, to, to ja nie wiem, jak, co, co ja zrobię, bo ja idę na randkę dzisiaj z dziewczyną.
Spokojnie, spokojnie, on jest na szkoleniu u mnie od dłuższego czasu, nie powinien niczego zepsuć. Powinno być dobrze.
Mhm.
Tak, mi można zaufać, ja jestem dobry fryzjer, bardzo dobry.
To, to może
Dobrze.
Dobra.
usiądziemy przy lustrze, co? To będziesz miał wszystko widział na bieżąco, jak to jak wygląda.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Proszę tutaj.
Siadam przy lustrze, okej?
Dobrze.
O.
Proszę ściągnąć czapkę.
Tak, ściągam.
Ja tu się już zabieram. Dobra. Yy, no dobrze, to jakby pan chciał, żeby pana obciąć?
Y, no, najlepiej y, tak, tak elegancko podciąć leciutko boki, y, górę y, na, na pięć milimetrów i to tyle.
Dobra, okej, dobra, biorę golarkę. Teraz. Bzz.
Dobra, teraz nożyczki. Tutaj.
Dobrze.
Dobra. Okej, jeszcze tutaj ostatnie szlify, grzebieniem trochę przelecę. Tutaj. O, dobra, proszę się odwrócić, odwrócić się proszę. Odwrócić się, tutaj, okej, teraz tu pana z boku. Yy, dobra.
Czy pan na pewno wie, co robi? Czy pan na pewno wie, co robi? Czy, czy dobrze wygląda?
Dobra, golarką jeszcze pod gole. Bzz.
Tutaj boczki troszkę jeszcze nie dociąłeś po, po lewej.
Do, boczki, tak, dobra, boczki.
Tak.
O, trochę, trochę tutaj przejechałem, trochę mocno, przepraszam, to nic zaraz skoryguję. Tu jeszcze, okej. O Jezu, golarka mi ucieka.
O nie, ja muszę sprawdzić!
Bzz, golarka, bzz, o
Ja muszę sprawdzić!
Aj.
O,
Jezu, nie mogę na nią zapanować. Bzz, o Jezu.
o nie, o nie, ja muszę sprawdzić, co się stało!
O.
Ja muszę sprawdzić, co się stało! I, i jak ja teraz wyglądam? O nie, sprawdzam w lustrze, przecież ja wyglądam... Co pan zrobił z moją, wło- z moją głową?
Bardzo ładnie pan wygląda.
Mm, nie no, modnie tak jest teraz w sumie.
To jest stylowa fryzura, bardzo modna.
Tak
Bardzo
No nie.
jak Rockman trochę, fajnie.
modna fryzura.
Nie wierzę, nie wierzę, jakiegoś...
O, każda dziewczyna na pana poleci.
Jakiegoś irokeza mi pan zrobił. Proszę mi szybko jakieś do, doczepy zrobić na włosy, bo, bo ja tak nie pójdę na randkę.
Jakie doczepy?
Mm.
Nic nie mamy takiego.
No ciężko będzie, ciężko będzie z czymś takim. No niestety, no reklamacji nie przyjmujemy, ale, ale całkiem dobrze pan wygląda. No to polecamy się na przyszłość.
O nie, to są jakieś żarty, to są jakieś żarty, proszę panów. Y, y, jestem, jestem niezadowolony z tego i, i no nie wiem.
E, e, e.
Ja proponuję, jak panu się nie podoba, do salonu peruk proszę iść. Szefunciu, proszę pana obsłużyć.
Mm, no dobra, w sumie zaprowadzę pana.
Macie też sklep z perukami?
Tu mamy salon. Mm, No mam, może sobie pan coś wybrać, ale... No ale będzie ciężko mimo wszystko, mamy same damskie peruki.
No ja muszę mieć perukę, proszę pana, ja dzisiaj idę na randkę z moją dziewczyną Franią, ja muszę mieć, a tak nie pójdę, przecież Frania nie lubi takich irokezów.
Nie, nie wiem, jak to zrobimy.
Co ja w ogóle mam na głowie? E, nie no, zgłaszam reklamację, ja tego tak nie pozostawię.
Dobra, mam, mam troszkę lepszy pomysł. E, mam taką miksturę na porost włosów. P, ale nie wiem, no, mus- no w sumie dam panu, ma pan za darmo tą miksturkę.
Na porost włosów?
Proszę tylko zapoznać z instrukcją wcześniej. No, przeczyta pan instrukcję, użyje i powinno zadziałać.
Aha. Dobrze, w takim razie, no to ja zarzucę sobie tą miksturkę, może mi urosną te włosy.
Zobaczymy.
Hmm, ale, ale to, że pan e, mi polecił tego stażystę, to nie był dobry pomysł. Okej, dobra, rzucam. Rzuc...
E, No dobra, no bardzo przepraszam za stażystę.
O!
Ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Dobra, rzuciłem. Dobra, idę, idę sobie normalnie tutaj. O, może tutaj zajdę? Hmm.
Chodź, Franek, szukamy naszego taty, podobno do fryzjera poszedł.
Nie, tutaj, tutaj nic. O!
Musimy znaleźć coś.
Patrzcie.
O, małpa! Małpa!
Dzieci!
Małpa, goryl, wielki goryl!
Dzieci, co wy robili?
Uciekaj, Franek!
Ej, dzieci!
Goryl!
Ej, f...
Goryl, goryl, goryl nas goni! O nie, jak ja nie lubię goryli!
Jaki...
One są takie straszne goryle.
Jaki goryl? Ej, Franek, Lakuś, czekajcie!
A, a, goryl, pomocy!
Franek, Lakuś, czekajcie, co wy robicie? O nie, ty, o co chodzi? Dzieci ode mnie uciekły.
Pomocy, goryl goni! Halo!
Czy już serio tak wyglądam?
Ktoś tu z cyrku jest! Pomocy!
Czy już serio tak...
Jakaś małpa wam uciekła! Goryl wam uciekł!
O nie, szybko gonię ich, gonię ich, gonię, gonię.
Nie! Franek, widzisz to? Franek, braciszku, ratuj się, ratuj się!
Lakuś! Lakuś, no uspokój się!
O! Ej, ej! Mam, mamy naszą małpę, jest!
Jaka małpa? O co wam chodzi?
Dobra, chodź szybko do...
Co?
Chodź do szybko do środka, zaraz sztuczkę musisz wykonać.
Zarosłem jak małpka! Ja cię... Czyli to...
Szefie, szefie, znalazłem małpę, mamy małpę.
Czyli to na porost włosów to tak naprawdę spowodowało, że stałem się małpką? Mam takie w ogóle... Mam wszędzie włosy, na klacie włosy, na rękach włosy. O nie, wszyscy myślą, że jestem małpą. Nawet mnie dziecko właśnie no nie poznaje. Słuchajcie, szybko pomóżcie mi. Wiecie, jak odmienić yy, się, żebym był normalnym chłopakiem? Pomóżcie mi. Kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem
Znalazłeś tam naszą małpkę?
Jest, jest, szefu, tutaj, tutaj stoi.
teraz szybko.
Nie wiem, co ona robi, ale mamy ją.
Małpka, chodź, widownia czeka na ciebie.
Ale o co chodzi? Y, co to jest cyrk?
Proszę, proszę
W cyrku jestem?
Dobra, to tak, to tak jak się umawialiśmy.
państwa, odnalazła się nasza małpka, atrakcja wieczoru. Yy, dzisiaj zaprezentuję wam, jak przychodzi na cienkiej lince i przeskakuje przez koło podpalone, wielkie koło palące się ogniem.
<gasps> Wow.
Yy, dlatego proszę państwa, proszę zająć miejsca, a nasza małpka tutaj już się przygotowuje. Dobrze, proszę małpko.
No dobrze, zrobię to, chociaż ja tutaj nie byłem zaproszony.
Proszę.
Uwaga, czy jesteście widzowie gotowi? Y, ty, małpka z cyrku Laki i trzy, dwa, jeden, start!
Małpka!
Wow!
Wow, brawo! Brawo dla naszej małpki! Jest ona niesamowita. Teraz zaprezentujemy wam y, wyczyn, gdzie, który zaprezentuje nasz magik, jak znika w szklanej, w szklanym, w szklanym tutaj, y, w szklanym pokoiku.
Ja, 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 ja! Zawsze chciałem wiedzieć, jak wygląda ta sztuczka. Szybko biorę kamerę i nagrywam tutaj. Sprawdzimy, czy to jest prawda, jak oni...
Dobra, zasłonię tutaj kurtyną, proszę państwa.
Wow!
I zaraz nasz magik zniknie.
Kurtyna, dobra.
Proszę oglądać.
Otworzę tą kurtynę. Ciekawe, ciekawe, co oni tam kombinują.
Okej.
Otwieram tą kurtynę i zobaczymy, czy on tam jest.
Dobra.
Zobaczymy, uwaga. Ty, nie ma go. Zniknął, ta sztuczka naprawdę działa.
Nie ma!
Ja, widzieliście to?
To naprawdę działa. Dobra. Teraz zasłonię kurtynę z powrotem. O, nagraj to kamerą, małpko.
Nie ma go. Ej, słuchajcie, widzowie, nie ma go, nie ma go.
Bardzo dobrze.
Spójrzcie tam, spójrzcie tam. No i co, jak otworzymy teraz? Znaczy zamkniemy. Aha. To co wtedy się stanie?
Oho. Dobra, powinien już być. Odsłaniamy.
To naprawdę działa.
Jest! Wrócił!
Tadam!
To naprawdę działa.
Brawa dla magika.
Nie no, nie no, super, niesamowita sztuczka. A, a ja, słuchajcie, ja, ja u was nie pracuję, ja nie jestem tą mapą, która, małpką, którą zamawialiście. Ja idę ogólnie, bo się spieszę na randkę.
Małpko!
Nie, nie no, uciekam szybko do fryzjera, uciekam, uciekam.
Małpko! Małpko, czekaj, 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 gdzie uciekasz? Chodź tu, chodź tu szybko. Mam propozycję
Ale o co chodzi?
Panie szefie, pa, panie szefie, panie szefie, ja, ja bym wynajął tą małpę.
pracy dla ciebie, zarobisz sobie.
Tak na godzinkę
Ale
Yy, nie ma...
tylko.
Dobra, nie ma problemu, myślę, że to nie problem, bo nasza małpka to jest największa atrakcja w całym mieście. Yy, także dobrze, liczę sobie trochę pieniążki, pieniążków, ale rozliczymy się potem.
ja nie jestem małpką, ja jestem
Także
Dobra, dobra.
laki, ja jestem laki,
proszę zabierać małpkę.
Ja tylko pokażę ją synowi, niech sobie tam popatrzy na nią i będzie fajnie.
youtuber, youtuber, nagrywam, nagrywam filmiki na YouTube'a, no.
Dobra, okej, proszę zabrać małpkę, śmiało.
Dobra, ale małpka się słucha? Małpka pójdzie za mną? Małpka, chodź, idziemy.
Yy, no tak, słucha się, jak da się banana, to się słucha.
Jestem youtuberem, ile wam razy mogę mówić, no?
Ajajaj, dobra.
Ja cię nie wiem co, no dobra, pójdę za panem, czy, ale czy, do czego pan, do czego pan mnie bierze, e, idziemy do domu pańskiego?
Idziesz, małpka? Idzie małpa, dobra.
Ty, co, oni mnie nie słyszą? O co chodzi, co ja mówię sam do siebie? Ja jestem youtuberem, ile razy mam wam mówić? Ja nie jestem ogólnie żadną małpką, nagrywam filmiki.
Maciek! Maciek, zobacz, co ci przyprowadziłem. Niespodziankę masz. Maciek, gdzie jesteś?
Ile tutaj golemów?
Już, już, już. O, małpka?
O, tu jesteś. No zobacz, jaką fajną małpkę ci przyprowadziłem.
Małpkę przyprowadziłeś?
W cyrku ją widziałem, fajnie sztuczki robiła.
O, co ona potrafi małpka? Potrafi tańczyć? Małpka, tańcz, ta małpka.
Haker? Ha- mały hakerek! Nie, nie, nie tańczę, nie tańczę. Wiecie co? Mam tego wszystkiego dosyć.
Małp?
Wy myślicie, że jestem małpą.
Wiesz co, może daj jej banana, daj jej banana, to będzie sobie tańczyć. E, ucieka nam małpa.
Proszę, małpko, małpko, banan.
Małpa nam ucieka.
Uuu, bananki?
Proszę.
Mm.
No dawaj, no pokaż, uga buga, uga buga. Uuu.
Uga buga, uga buga, uga buga.
Uga buga, uga buga. <laughs> Ale
No zobacz, jaka
Woohoo!
śmieszna małpa.
fajna małpka, mówiłem ci.
Woohoo!
Ale śmieszna małpka. Uga buga, uga buga.
Woohoo!
Proszę, bananów, dużo, całe kraty dla ciebie bananów.
Dobra. Uciekam szybko, nie wiem, wy myślicie, że serio jestem małpą, ja uciekam szybko do fryzjera. O nie.
E, m- małpo, gdzie jest nasza małpa?
Wynajęli.
Kurde, mieliśmy odnieść do fryzjera.
Wy, wynajęli.
Do cyrku.
Ale
Wy, wy, wynajęli.
przecież małpka miała gdzieś uciec. Gdzie ona ucieka? Myślałem, że się gdzieś schowa.
Dobra, tu są, widzę ich. Nie wiem, czy oni mnie szukają dalej, czy nie, ale y, wiecie co? Ja idę do fryzjera, muszę szybko zmienić y, swoją postać. Jestem teraz, mam, mam m, przez ten porost włosów, przez tą miksturkę na porost włosów jestem cały we włosach i muszę szybko obciąć się.
Uuu, ej, co tu robi ta małpa? Wynoś się, gorylu. Nie czytałeś tabliczki?
E, e, ale to jestem laki, ja byłem przed chwilą u pana, pan wcześniej miał przygód na takiego Irokeza.
Ej, stażysta, gdzie jesteś? Trzeba tą małpę wygonić. Na chwilę cię zostawiam samego, już małpa wchodzi do gabinetu. No już, wychodzimy stąd.
No, o co chodzi? Proszę mnie obstrzyc. Ja chciałbym, obs- żeby mnie pan obstrzygł.
Ale już. Jest zakaz.
Boże, nic nie rozumiem.
Hmm.
Dobra, już, wynocha stąd.
No dobrze, jejku, zakaz wstępu, no widzę gorylę.
Przeczytaj sobie tabliczkę. Umiesz czytać?
Ale ja nie jestem gorylem, ja jestem Laki. Mam własny kanał na YouTubie. O nie no, nie wiem, co ja mogę zrobić, słuchajcie. Dobra, ogólnie idę w tym kierunku. Nic tutaj nie ma. Poglądam sobie telewizję, nic nie ma w telewizji. Nikt mnie nie lubi. Myślą, że ja jestem ogólnie jakimś, jakimś małpką. No ja nie wiem, co ja mogę zrobić. Jedyne, co mogę zrobić...
O, zaraz muszę skosić sobie trawę, zobaczymy, czy ktoś tu będzie. Heh, dobra, mam nadzieję, że nikogo tutaj nie skoszę czy coś. Ale dobra.
Ty, czekajcie.
Dobra, siadam na mój traktorek. Siadam, dobra, a jeszcze muszę tutaj na, po paliwo tylko pójść, dobra.
Widzę tam jakiegoś kolesia.
Idę tylko po paliwo.
Schowam się przed tymi ludźmi, którzy mnie cały czas denerwują w tej trawie, e, bo oni mnie tutaj nie znajdą, nie będą mnie wyzywali od małpek.
Dobra.
Dobra, ja sobie tutaj siądę. Okej.
Okej, dobra, tylko zatankuję tutaj mój wózek.
Jestem, usiadłem sobie.
Dobra, tankuję.
Mm. Przepraszam, widział pan małpę? Zgubiłem małpę, muszę znaleźć małpę.
Hej!
Małpę? Nie widziałem żadnej małpy.
Patrzcie!
Ja tu, proszę pana, tylko se trawę koszę.
To jest ten, to jest ten koleś, co, co mnie niby wynajął z tego...
Proszę pana, ja koszę trawkę. Nie, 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 trawkę koszę sobie ja. Siaba da ba da ba da, tararara, trawka skoszona jest.
O nie, idzie tutaj. Idzie, idzie. Ała!
Wow!
Ała! Ała!
Wow!
Co się stało?
Ko, co się stało? Halo, halo!
Proszę, proszę pana.
Jakąś małpę tu skosiłem.
Co pan zrobił? Wow! Wow! Ja coś, coś...
Wow! Przed chwilą była małpa, nie ma małpy. Wszystko w porządku z panem?
Co?
Nic panu się nie stało?
E, to tylko jakieś małe zadrapanie, w sumie nic nie poczułem, ale... Jejku, chyba, chyba już się odmieniłem, już, już nie jestem małpką, ale super. E, dziękuję panu, że mnie, mnie, mnie pan kosiarką w ogóle obstrzygł.
Ło! Teraz to pan wygląda jakoś normalnie, przecież taka małpa. Ja tutaj pan myślałem, że jak w tą trawę pan się tutaj, to ja myślałem, że to normalnie jakiś, nie wiem, szynszyl czy co.
Ja, no, e, tak się stało, że wziąłem taką miksturkę na porost włosów, bo wcześniej mnie pan obstrzygł jak na takiego irokeza, a teraz, teraz już odmienił mnie pan w normalnego chłopaka, ale super się cieszę, to teraz mogę iść normalnie do fryzjera, obciąć się i iść na randkę z Franią.
Się schował.
Dzięki wielkie i pomogę tutaj ci jeszcze strzyć.
No to ma... No to ma pan szczęście, powiem panu. Ma pan szczęście, że pan tu trafił na mnie.
No, mam szczęście.
Dobra. Nie ma za co, proszę pana.
Dzięki, super. Dzięki, koś tam, koś tam sobie. Wow, idę do fryzjera teraz normalnie, pewnie mnie przyjmą. Jako, jako laki, co? Zakaz wstępu, troli, orki, goryle, no na pewno. Dobra, dobra. E, Okej, wchodzę. Dzień dobry.
No, dzień dobry. <clears throat> Drugi raz. Nie, to niemożliwe.
Aż tak ta mikstura zadziałała?
Y, co drugi raz.
No to... to...
Y, ja chciałbym złożyć zażalenia, bo y, coś mi poszło zgodnie z moimi planami. Y, odnośnie pierwszego strzyżenia, miałem irokezy. Druga sprawa, dał mi pan na porost włosów, później pan myślał, że jestem małpką. Tak zarosłem po prostu, że całe ciało mi obrosło w włosach i wszyscy myśleli, że jestem małpą.
Mm.
Teraz proszę mnie obstrzyć normalnie, bo idę do, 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 na randkę z Franią.
No to... No dobra, dobra. To podgolimy. A jak golimy?
Y, y, bok, boki na krótko, tylko nie tak krótko jak wcześniej.
Żeby nie było.
Y,
Dobra.
y, no, y, tutaj z- od góry też proszę mnie obstrzyc, y, żeby tam zostawić na, no nie wiem, pięć milimetrów, okej. Y, no i co, no i nie wiem, no i proszę mnie obstrzyc, no jak najlepiej.
Mm, a co z grzyweczką robimy?
No, można też leciutko podciąć i wycieniować.
Dobra, i cieniujemy. Mhm, i gotowe. Jak się podoba?
No, w sumie, w sumie wyglądam tak jak wcześniej, ale nie, lepiej się czuję.
Tato! Tato! Jakąś małpę widziałem wielką. Przestraszyłem się jej bardzo, a Franek to się tak przestraszył, słuchaj, że normalnie gdzieś uciekł, uciekł, nie mogę go znaleźć.
Ej, gdzie jest Franek z...
Gdzie jest Franek, tato?
Jego, dobra, płacę panu, ja mam teraz ważną sprawę. Co ty mówisz? Małpę jakąś, a gdzie widziałeś tą małpę? Gdzie się zgubił y, y, Franek?
Nie wiem, tato, tato, nie wiem, gdzie jest Franek, normalnie gdzieś tu z nim chodziłem, nagle go nie ma, zniknął gdzieś, kompletnie gdzieś zniknął. Słuchaj, musimy go gdzieś poszukać.
Musimy go znaleźć szybciutko, szybciutko, czym prędzej.
Musimy...
Lakusiu, e, ja cię w ogóle wiesz, co się stało? Ta, ta małpka to, to, to ogólnie to byłem, to byłem ja tą małpką, bo, bo wziąłem...
Co się stało? Ty byłeś tą małpką?
Tak.
Ja się ciebie tak bałem, tato, taki wielki goryl potężny, normalnie zarośnięty cały. Ja nie wiem, tato, to się tak przestraszyłem. Tu gdzieś Lakuś, tu gdzieś Franek zniknął.
Ha, wiesz co?
Tato, tutaj gdzieś Franek powinien być.
Wiesz co, znajdziemy zaraz Franka, ale ja muszę też... Yy... O, gdzie jest Franek? Ja muszę też do... Fr...
Nie wiem, może w McDonaldzie się gdzieś schował. Chodź, zobaczymy.
Ja muszę też, jestem umówiony z Franią teraz, wiesz, yy, yy, do fryzjera, yy, znaczy u fryzjera byłem właśnie w tym momencie, teraz z Franią jestem umówiony na randkę, także to będzie romantyczna randka.
Z mamą na randkę?
Tak, jestem obstrzyżony już...
No to dlatego byłeś u fryzjera. O, panie Mięśniaku, widział pan mojego braciszka Franka? Nie, nie widział pan.
Yy, chyba nie wiedział. Ale wiesz, wiesz co, e, Lakuś, e, ja, ja ogólnie e, to weź e, poszukaj w tym kierunku, a Lak, L- Franek zaraz powinien się zjawić, a ja tutaj zaraz mama przyjdzie, tylko mamie, mamie na razie powiemy, że właśnie Franek też gdzieś, gdzieś umknął i po prostu zaraz zaczniemy razem go szukać.
A może... No?
Dobra, okej, okej. To zaraz już...
Fra...
Dobra, to ja pójdę po mamę szybko.
Frania, Franek. Hmm, ja poszukam. Nie no, na dworze go nie widzę tutaj. Tutaj nigdzie go nie widzę, ale... Hmm, dobra, tutaj niczego nie ma. O! O, Frania?
Co się stało?
Ej, ej, przepraszam, przepraszam bardzo.
Coś Lakuś powie...
Czy widzieli państwo małpę? Taką wielką małpę, olbrzymia, zarośnięta cała małpa.
Jaką małpę?
Jaką małpę?
O co tu chodzi?
No taka małpa.
Y, ja nie mam pojęcia, ja jestem normalnym chłopakiem teraz. Franiu, chodź, byśmy umówili na randkę, ładnie się obstrzygłem?
Ale Franek, gdzieś Franek zniknął.
Dobra, nie przeszkadzam.
Chodź, poszukamy Franka.
Tak.
Przepraszam, widział pan małpę?
Franek! O, czekaj, mogę, można tu wejść?
Panie Mięśniaku, widział pan małpę?
Tak, tak, tak. O, widzę tam Franka.
Jest Franek?
Tak.
Franek, synku, wszystko w porządku?
Franek, Lakuś mówił, że Franek się wystraszył niby jakiegoś małpki, ale nie wiem, nie wiem, no dziwną sytuację.
Wszystko w porządku? Jakiej małpki? Jakaś małpka. Małpka grasuje, jakiś goryl wielki tutaj słyszałem właśnie. Dobra, Franek, tu jesteś bezpieczny, siedź sobie tutaj, tak?
Chodź, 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 cho, chodź, Franiu, chodź, Franiu, tutaj mam dla ciebie jedzonko i usiądźmy tak jak normalni, przyzwoici ludzie, zjedzmy sobie zdrowe jedzonko i...
Okej, dobrze, Franek, tak się martwiłam normalnie o ciebie.
Wow, a ty też się ładnie, ty żeś byłaś u fryzjera?
O! No, tak sama sobie podcięłam włosy, bo wiesz, ja to potrafię, też mam takie manualne rączki i to sobie normalnie sama sobie podcięłam.
Aha, no dobrze, dobrze. O, ale fajnie, ale przyjemnie.
O, mniam, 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 ale
Mm.